Widzowie, mamy tu popita, nie wiem dlaczego, ale ta gra to miało być Survive the Killer Pomni z Digital Circus. The Amazing, sorry. E, Huggy Wuggy. Dobra, może tam gdzieś będzie Pomni. Napiszcie w komentarzu, jaka jest twoja... Z, z, napiszcie, jaka jest wasza ulubiona postać z Digital Circus, to ja wam wtedy przypnę serduszko po takim, bo moja ulubiona postać to jest Jax. No ten królik trollman, a ja mam taki wredny, zachowujcie się jak on. Dobra, co to za obby, bo mi się tu tak trochę trudno gra, więc się nie śmiejcie, że jestem słaby. Jak nie będę tego kręcił sam, to mi może lepiej wyjdzie. Ale tutaj jest popit, bo to się tam zgliczowało. Ciekawe, czy on działa. Nie, to jest scam. Dobra, widzowie. Dobra, świecę. No to pa, widzowie. Ciemno. Pa, już się zbliża noc. O, jasno, papa. Papa. Już się żegnamy. I uśmiechnięci się. To i dajcie suba i lajka, to będziecie mieć szczęście przez cały dzień.